Transmisja na żywo. Ja zobaczę, czy się wyświetla na YouTubie. I to, i to już tylko tyle? To już wszystko?
No i to jest wszystko właśnie.
No, no to powinno ci się jeszcze tytuł wyświetlić.
Ale jest, ale znaczy na YouTubie jest.
Kurde, we, jak, jak się twój kanał nazywał?
Kaziuk. Kazik. Z buźką.
Dobra, mam. No masz streama. I do linku, do linku daj sobie teraz wejść na ten. Wejdź sobie na... Yy, wejdź. Chciałem, muszę, muszę sobie to gówno wyciszyć. Yy, wejdź sobie w tego, w operę. Znaczy na przeglądarkę, ogólnie w, w, w swojego streama wejdź.
No.
No, na kanał wejdź swój. Wejdź swój kanał.
No.
No i wejdź w streama. Edytuj film.
No.
Opis. I tak, chodź.
A, muszę tą tiplę, nie?
I daj sobie tutaj, możesz mnie wesprzeć.
To mogę zakończyć streama, nie?
Dobra, dlaczego? Prze...
Zostawić?
No zostaw jeszcze. Możesz mnie wesprzeć. No i, i daj sobie równa się na przykład, albo nie wiem, dwukropek.
Gdzie? Co skopiować?
I tak, wchodzisz w gwiazdkę. Czy to nie, nie, nie w gwiazdkę, na Tipply, na Tipply, Tipply. Monitorek, ten monitorek koło ciebie.
O kurwa.
Tu. Zapisz U R L. A nie, trzeba nie masz, to po prostu skopiuj, skopiuj, skopiuj to. Wszystko. Od, od strony H T T P S, bo nie możesz.
O, teraz mogę.
No. Kontrol C. I tak. Yy, I tak, yy, musisz ten, yy, po prostu usuwać, usuń, usuń, w sensie nie to, nie to, nie to, nie to, nie to.
O!
To, to ten, yy, to, ten odstęp usuń po prostu, że do góry choć szedł ten napis. No i da, no i już, już. I trzeba, ja sobie sprawdzę, czy mogę.
Zapisz. Zapisać.
Tak, zapisz, zapisz.
Kozak.
No ja trzeba, ja sprawdzę, czy jest, tylko odświeżę sobie streama twojego. F pięć. Jest. Czekaj, a wszystko działa? Działa.
Działa?
Tylko nie zakończę jeszcze, sobie, nie wiem, pograj, albo może ci coś...
Ja, ja wiem, ale patrz, i w Streamlabsie jakby...
Jest. Czekaj, a wszystko działa? Działa. Ale co lepsze?
Okej, edytuj film. No bo k***wa tytuł chyba, nie?
No.
Z tytułem... O, dobra.
No i spokczamp. Dobra, git jest chyba. A na Streamlabsie nie powinien się czat wys- ten wyświetlać?
Ja się za... A zakończyłeś już, czy jeszcze nie?
Nie.
Dobra.
Dobra, git jest. Na Streamlabsie nie powinien się na Streamlabsie nie powinien się czat wys- ten wyświetlać?
Ja się za... A zakończyłeś już, czy jeszcze nie?
Nie!
Dobra.
Dobra, git jest. Na Streamlabsie nie powinien się na Streamlabsie nie powinien się czat wys- zakończyć?
Ja się za... A zakończyłeś już, czy jeszcze nie?
Nie!
Dobra.
Dobra, git jest. Na Streamlabsie nie powinien się na Streamlabsie nie powinien się czat wys- zakończyć?
A dobra, bo ja cię słyszę cały czas.
A zakończyłeś już, czy jeszcze nie?
Nie!
Dobra.
Dobra, git jest. Na Streamlabsie nie powinien się na Streamlabsie nie powinien się czat wys- zakończyć?
A dobra, bo ja cię słyszę cały czas.
A zakończyłeś już, czy jeszcze nie?
Nie!
Dobra.
Dobra, git jest. Na Streamlabsie nie powinien się na Streamlabsie nie powinien się czat wys- zakończyć?
A dobra, bo ja cię słyszę cały czas.
A zakończyłeś już, czy jeszcze nie?
Nie!
Dobra.
Dobra,